Na koniec chciałabym podsumować tę piątą edycję Latającego Uniwersytetu Tajnych Kompletów. To była druga edycja, która w części odbyła się online, ponieważ trzy pierwsze zajęcia, na trzy pierwsze zajęcia przyjechaliśmy naszym booktruckiem do Brzegu Dolnego, do zespołu placówek resocjalizacyjnych, a kolejne cztery odbyły się już online. Muszę powiedzieć, że to była najtrudniejsza dla mnie edycja z różnych względów. Pierwszy problem, który się pojawił i najtrudniejszy w moim odczuciu, to właśnie te zajęcia online, ponieważ jak, jak wiemy, wszyscy jesteśmy na ten moment skazani trochę na tę naukę, ale nie wydawało mi się, że to będzie takie trudne, bo z ubiegłego roku doświadczenia z projektu online z dziewczętami z tego ośrodka pozwalał mi myśleć, że w tym roku będzie równie w porządku, że to się po prostu bez problemu powiedzie. Okazało się jednak trochę inaczej. Chłopcy z ośrodka no nie do końca taką formę przyjęli jako tę najlepszą dla nich. Przypuszczam, że z tego powodu i też takie informacje uzyskałam od opiekunki grupy, że spowodowane to było po prostu ich zainteresowaniem komputerami, internetem, ponieważ na co dzień nie mają do nich dostępu. Wbrew temu, co teraz mamy w szkolnictwie, akurat uczniowie w zespole placówek resocjalizacyjnych nie uczą się online, tylko z nauczycielami w klasach, więc dla nich takie, taka możliwość spędzenia czasu przed komputerem no na pewno jest bardzo atrakcyjna i no nie sądzę, aby zajęcia o literaturze przeważyły ich chęć zrobienia innych, innych rzeczy. Druga sprawa to no niekoniecznie duże kompetencje w zakresie poruszania się po internecie i obsługi komputera. Trzecia to problemy stricte techniczne, ale takie się zawsze mogą pojawić, kiedy mam, mówimy o lekcjach online. Więc to było takie trudne, ale no w jakiś sposób przebrnęliśmy przez te kłopoty. Najfajniejsze i najlepsze moim zdaniem były zajęcia trzy pierwsze, kiedy byliśmy osobiście w ośrodku, przyjechaliśmy tam z booktruckiem. Myślę, że one się również bardzo podobały uczniom, dlatego że byli zaskoczeni formą tego przyjazdu, tymi zajęciami. Mogli pokazać się podczas turnieju jednego wiersza, podczas jeszcze innego konkursu rapowania poezji. Więc to było naprawdę dla nich ciekawe. Takie zajęcia zawsze przynoszą dużo satysfakcji i mi, i mam nadzieję, że też uczniom, bo takie informacje zwrotne od nich dostaję. I choć nie zawsze mm, wyciągamy z nich wszystko to, co sobie na początku założyłam, te może merytoryczne treści nie zawsze uda się, żeby wybrzmiały, żeby były zapamiętane, ale zawsze pamiętam o tym, że mam do czynienia ze specyficzną grupą, o specyficznych potrzebach i gdzieś zawsze staram się tę poprzeczkę im podnosić, żeby czegoś się dowiedzieli, żeby jakąś iskrę w nich wykrzesać, żeby starali się może chcieć sięgnąć kiedyś po coś więcej, ale nawet jeśli to się nie stanie, to mam takie poczucie, że dla nich już samo to spotkanie jest może, spotkanie z literaturą jest jakąś wartością w taki sposób, dlatego że y, oczywiście spotykają się z nią y, w szkole na języku polskim, ale to często jest okraszone oczywiście niechęcią y, z powodu tego, że są oceniani, że przebywają tam, bo po prostu muszą. Y, Tutaj nie ma ocen, jest tylko zabawa i przekazywanie podczas tej zabawy wiedzy. Są jakieś do tego nagrody związane z literaturą, więc to po prostu przynosi takie czy inne korzyści tej grupie. Na pewno wniosek dla nas jest taki, że kolejne edycje, o ile sytuacja epidemiczna się nie zmieni, to będziemy wykorzystywać naszego booktracka, aby w to miejsce przyjeżdżać i spotykać się na żywo z uczniami, ale na otwartym terenie. Jeśli jednak wszystko wróci do normy, to prawdopodobnie w jakiejś przynajmniej części wrócimy do takiego sposobu, jak, w jaki odbyły się pierwsze, pierwsze trzy edycje, czyli po prostu będziemy zapraszać również uczniów do nas, do księgarni Tajne Komplety we Wrocławiu. Zapraszamy i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych edycjach.